Cześć wszystkim, z tej strony Alan, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak obiecywałem wam kiedyś, czekajcie, przyciszę tylko. Jak obiecywałem wam kiedyś, gramy Bedwars. Zobaczcie, jaki fajny taki pack w ogóle otwierany. Yy, będziecie chcieli, to wam podam w opisie. Aha, i moją nazwę z Minecrafta wam podaję oczywiście w opisie, jak to zawsze. Już, już mamy chyba pierwszą klepkę nawet. Bo w sumie pójdziemy sobie do nich. Aha, okej. Okay. No serio, tu nie było bloku, Jezu, jestem tragiczny. Czekajcie chwilę, widzowie. Dobra, jestem, widzowie. Kupujemy... Oj! Mamy niebieski na bazie. Aha, okej. Kupiłem, jak widzicie, seta diaksowego. I no. Jakbyście nie widzieli, to przepraszam, ale kurczę. No nie wiem, jak nagrywam na tym kompie. O B S-a nie, bo na Windows dziesięć. No, więc tak to właśnie działa. Okej. Okay. Śmieciu. Jeszcze mamy czerw- żółtego tutaj. Dobra, dobra. No tutaj mamy niebieskiego i mi to się nie podoba. No i mamy po bedzie. Dobra, zepchnął go chyba, nie wiem. Ale mamy za to cztery diaksy. Jest git. Kupię nam armora. Ja mam diaks seta, więc to mi się bardzo przyda. A ja się kitram, bo jest właśnie u nas niebieski. Gin, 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 gin. Dobra, drugiego mam. No i koniec. Jajaj. Co on robi? Co on robi? Dobra. Lecimy szybko kolejną rękę. Fajnie ten test paczek, taki klimacik. Cyk, cyk.
Fajna mapka. Podoba mi się. Oczywiście chciałbym was za- zachęcić do subskrybowania kanału. Bo tak. <laughs> No. Dobra, nie ma co tutaj nawet obijać bawełnę. Trzeba szybko, szybko grać. Dobra, idealnie się podbudowałem. Idealnie mi wełny starczyło, jak widzieliście. No, tylko że tutaj już się nigdzie z tym nie, nie dobudujemy. Ale wszędzie już mamy emeraldy, jest git. Dobra. Oczywiście klient to... Super, bo nic nie widziałem. Klient to Batmod, jeśli by ktoś pytał. Dobra, czekamy na osiem złota, osiem złota, osiem złota, osiem, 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 osiem złota. Tutaj macie mój nick, czekajcie, o. Alan sześć osiem. Jezu, ale mi ping podskoczył, Jezus. No, jeszcze jedno złoto by się przydało, dzięki. Dobra. Aha. Aha, bo my w ogóle beda nie mamy budowanego, no chyba, że tak. A my się potem na środek podbudowaliśmy, no okej. Dobra, jakoś tak to zrobiłem. Nie wiem, jak długi ten odcinek z Bedwars będzie. Mam powyżej, mam nadzieję, że będzie powyżej oczywiście siedmiu minut. No, tak jak... Kto się nie dobudował na koniec? Jezus! Mnie denerwują tacy gracze, co się nie dobuduje na koniec. To jest tragedia. Dobra. Straciłem mój miecz, który nawet nic nie zrobiłem, no. Aż jest trzech, niebieskich jest trzech i żółtych jest czterech. No nieźle. Spróbujemy go bliżej, uwaga. Nie, czekajcie. Może tak. Celownik. No nie, to już nie udało się, trudno. Cel to jest wyeliminowanie niebieskich. Dobra. Tym razem tu nie spadnę. Oj, żółty nie ma beda, ma tylko beda niebieski. Okej. Jestem u żółtych na bazie. Ja bym... Dobra. Zrobię taki myk bez tracenia H P, ale teraz tutaj źle zrobiłem.
Dobra, wbijam się w nich. I co jest? No ile mam pingu? Halo, co jest? No nie mogę nic zrobić. Czekajcie chwilę. Przepraszam, że nie zdążyłem, ale nie mamy beda. Przez mój błąd oczywiście. Jezu, no ja nie wiem. Boże, dobra, ten odcinek się chyba na tym zakończy. Jeśli zginę oczywiście. Nie, tutaj to, tutaj to, tutaj to, dobra. Nie wiem, no, jakiś tam zestaw mamy, no ale no nie wiem, co to daje. Jedyne co jest dobre z tego to miecz. Czy jak to żółci wygrają, to ja nie wierzę. No to mam trzy diaksy. O kurde. Ja nie mogę, osiem diaksów to było. Dobra. Żółci raczej nie wygrają. Bo żółci właśnie... No jeden został żółty. Tak, mieczyk. Mam nadzieję, że coś da mojej drużynie, że tego nie zwalą. Jakieś wzmocnienie. Wiecie, o co chodzi. O Jezus, Jezus. Dobra, mamy kolejne dwa, już mamy pięć. Dobra, pięć. Ulepszamy zbroję. Aha, zostałem tylko sam. No nieźle. Dobra, zrzuciłem go z łapki. To było dobre akurat zagranie. Mm. Jezus, zapomniałem, że to jest dziura, abym teraz normalnie zrobił faila, nie? No, nie powiem, to by było dobre. To by było chyba... Dobra, trzeba tutaj jak najmniej stracić H P, ale się to oczywiście nie udaje. Dobra, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Oj, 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 oj. Dobra, pierwsze co? Łuczek od razu. Kolejne. Zagram trochę jak Wojan, ale no cóż, wybaczcie. Mam dwa firebole, osiem strzał, żeby... Nie, no wełny nie kupiłem. Super jesteś, Alan, naprawdę. No. Pro player, naprawdę, nie powiem, że nie. O, tym razem się tutaj dobudowali. To jest stąd też sobie... Tu jest żółty jeszcze, Jezu, zapomniałem. Dobra.
Ja myślę, że go nie ma. Jezus Maria. Dobra, tutaj to odłożę. Dobra. Idę do tych niebieskich. Trzeba im pokazać, kto tu, kto tu rządzi, widzowie, wiecie, o co chodzi. To jest ich baza? Tak, to jest ich baza. Wiecie? Dobra, już mnie widział pewnie. Dobra, dostał. Dostał. Uj, uj, uj. Dobrze to zrobiłem. Dobrze, dobrze, pięknie, pięknie, pięknie. O to chodziło. Jezus, ale się... Takiego, dobra, idę na nich, normalnie na pałę. Trudno, najwyżej zginę. Życie. Jeszcze mam tak mało żyć. A mam za to to. I właśnie go tym zabijam. A jednak nie. Halo, to jest? Nie! Nie. Dobra, widzowie. To by było na tyle w odcinku. Ja się z wami żegnam. No i co? Cześć!